Walczyć Lipsko, walczyć! Walczyć Lipsko, walczyć! Walczyć Lipsko, walczyć! Hej Lipsko, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Hej Lipsko, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Hej Lipsko, tylko zwycięstwo!
Środek, środek!
Mróweczki przez zielony las i śpiewały cichuteńko tak do Ambicja każe wygrać dziś ten mecz, bo to ważna rzecz. Naprzód piłkarze! Ambicja każe wygrać dziś ten mecz, bo to ważna rzecz.
Zagęścili, co?
No tak, to zaskoczenie nie będzie, tak.
Długo nasza Kępianka
Trzy. To klęska.
Damy życie swe! Bo za Powiślankę my oddamy życie swe! Bo jesteśmy z tobą i na dobre, i na złe! Bo jesteśmy z tobą i na dobre, i na złe! Dobre i na złe!
Wjeżdżaj!
Z tobą i na dobre, i na złe!
Jest! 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 O to chodzi! Od boku i wjazd!
Kurna. Jej.
Dawaj, Czaro, do środka! Wyszła? Kurwa, ale tak...
Idziesz i teraz strzelaj.
Kurczę.
Powiślanka Lipsko! Powiślanka Lipsko! Jeszcze raz. Dawać ręce do góry. Zwolenianka, Zwoleń! Zwolenianka, Zwoleń!
Prawa noga! Co? Co? Ręka.
Jedziemy dalej. Strzał!
Strzelą.
Ale to nie ważne. Przodu to wtedy wiesz, że możesz...
Dawaj.
Nikogo nie ma.
Strzelaj.
Spalonego podnieść. Daj mu, daj mu!
I teraz. Jest.
Jest!
Zobacz, i tak praktycznie z niczego, tak? Jedno dobre podanie. Cała, cała, cała! Daj mu na wyścigi, daj!
Dawaj, dawaj mu!
Ale do przodu. Szerzej! Brawo!
Dobre!
O Jezu.
Ja pierdolę.
Pół boiska chłop przeleciał z piłką.
Przy pole. Antek! Myślałem, że zagram.
Jest!
Tylko bramkę strzelił.
Feria. Feria, co mu siadło, co?
Chwila oddechu i jeszcze jeden. Tylko zwycięstwo! Kibice są! Są!
Patrz,
A Lipsko gra!
Kurwa, ale czego nie... To wszystko powiem.
No.
Roz... Coś niesamowitego.
Ale piekło było, co?
Coś niesamowitego.
Tylko zwycięstwo!
Teraz nie wiem skąd się.
Ale kurwa, gdzie jakie bramki?
Nie, sędzia zagwizdał, a nasi nie byli jeszcze na swoim tym.
Dawać głośno!
O nie! Jest!
Ja pierdolę, zobacz.
Nie wierzę.
Jak?
Nie wierzę.
Dawaj, daj ich! Pery, Pery, drzwi za długiego, Pery!